Haha, świetnie po prostu. Kolejne rzeczy po rosyjsku. Ta eksploracja będzie naprawdę elektryzująca. Powracam do zapomnianego rosyjskiego ośrodka wypoczynkowego, by zajrzeć do domków letniskowych, które skrywają niesamowity klimat PRL-u. Wyposażenie jakby czas się zatrzymał tu dekady temu. W tym odcinku pokażę wam, jak przywrócić życie temu miejscu, uruchamiając prąd przy użyciu stacji zasilającej. Gotowi? Zaczynamy tę niezwykłą podróż. Jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Ty w ogóle co to miało być?
Zobaczymy, jak bardzo zdezelowane jest to dzisiaj.
No, wygląda podobnie.
Nie jest źle.
Patrz! Drzwiczki od piekarnika.
Serio?
No. Ej, ale zobacz, ty, jest toster. <laughs> Ja wcześniej w sumie tego nie zauważyłem. A, tylko ktoś go zepsuł.
Ty, toster tosterem, ale jest nieotwarte piwo.
Serio?
<laughs> Jeszcze 15 dni miało.
Dobra. Tutaj zobacz, nadal wszystko się trzyma. Jeszcze. Jaki obraz.
No ale ktoś...
Ale patrz, są jakieś tam rosyjskie w ogóle rzeczy.
Prawda.
No.
To jakaś konstytucja ruska może być.
No. Kolejne rzeczy po rosyjsku.
To jakieś... Ale strasznie słabo wydrukowane, bo trzeba przewrócić stronę. <laughs>
No wiesz, w 2015 drukowali, może oni dopiero pierwszy raz używali drukarek.
Może. Co tu mamy?
Nie wiem.
Imiona, nazwiska i pokój.
Ale tutaj ludzi zakwaterowanych tutaj, czy co?
Możliwe. Nie śmiesznie, bo za pierwszym razem tego nie widziałem.
Nie wiem. Dobra, póki jest generalnie tutaj spokój, to myślę, że zróbmy akcję taką, że przywrócimy tutaj zasilanie.
Brzmi jak plan.
No brzmi jak plan, zawsze brzmi jak plan. <laughs> Taki był plan. Ktoś uciął przewód, patrz.
Nie był przewód.
Więc nie będzie odpalania tego jednego gniazdka. Lipa, że te przewody są powycinane, tak?
No bo tutaj ktoś zostawił ten.
No tak, ale wiesz co, chodzi o to,
No wiem.
że poucinał neutralne, a my nie mamy czym teraz odizolować każdego szybko.
Zobaczymy inny domek.
No, tak chyba zrobimy, bo owszem, to by się dało jeszcze włączyć, tylko zajmie dużo więcej czasu niż my mamy. A po co teraz kombinować, skoro domki są takie same? A tutaj koleś odwalił sobie szaber.
Jakaś dobra biba?
No, w pewnym sensie tak, bo króliczki teraz są tutaj. Ostatnio były tam, szklaneczki.
Czyli ktoś tu się bawił.
No.
Jak przewody?
Nie wiem.
Wygląda na razie dobrze.
Ta, ale wiesz. Ty. Co w ogóle jest nie ten zabawne. Pamiętasz, że to stał stół?
Tutaj stał stół i tu był dywan.
Tak. No. Też zostało już tutaj.
Ale nie ma dywanu, a stół jest tu. Tam były króliczki.
No nie, to był inny stół jeszcze.
Tak, tak.
Tak. Tu też był ten i była ta butla, pamiętam. Kurczę, jak to szybko się zmienia. Oho. Będą mieli, jak to się będzie świeciło. <laughs> Ale czy będzie? Dobra. Jest pięknie, bo będzie się świeciło. Plan jest taki, że jak tutaj mamy neutralny, to się podepniemy jednym kabelkiem, tu pod którąś z faz, która jest rozdzielona na chyba dwa obwody w tym przypadku. Także jakoś tam trzeba się podłączyć. Zobaczymy, czy się uda. O, udało się. O, ten. Ostatnio jak tutaj próbowałem to odpalić, tylko nawet tego nie nagrałem. To nie mogłem jakoś trafić ten kabelek tam dalej.
To ja może pójdę, wyłączam na razie wszystko.
No dobra. Także chwila prawdy. Klikam ten przycisk i świeci się na górze. 250 watów. Pobieramy. Zobaczmy. Taki szybki test. Pyk. Haha, działa. Ale ja jestem ciekaw tego. Tutaj wyłączę na chwilę tą lampę. I... <laughs> Haha, świetnie po prostu.
No ja wszędzie powyłączałem, indziej jeszcze na górze chyba widać.
Na górze się świeci.
To pójdę, wyłączę.
No, ale zobacz ten, albo dobra.
Kurde.
No, klimacik post-apo jest.
Grubo. Kurde, to normalnie można by mieszkać, ale chyba komuś się nie spodobało coś tutaj. A bo tu w ogóle szafa była. Tak mi się wydaje. A to co? Ciekawe. Ja chciałem ostatnio tutaj zobaczyć, co jest. Mi się nie udało. Nic ciekawego.
Przenosimy się do piwnicy głównego budynku, gdzie pokażę Wam coś naprawdę ciekawego. Panele LED Rangha firmy Newell, które w tym odcinku używam po raz pierwszy. W piwnicy postanowiliśmy zrobić kilka klimatycznych zdjęć przy ich użyciu. Po ustawieniu świateł powstało m.in. to ujęcie, które zrobiło na nas ogromne wrażenie. Modele, których używam, to Rangha, Rangha Nano oraz Rangha Max. Ich specyfikacje znajdziecie w linkach w opisie. Rangha i Rangha Max mają wbudowane akumulatory ładowane przez port USB-C. Dodatkowo oferują solidną metalową konstrukcję i funkcję powerbanku, co często mnie ratuje podczas długich nagrań. Nagrania pochodzą z 2020 roku. Dziś, po 3 latach, mogę Wam śmiało powiedzieć, że nadal dzielnie mi służą. Dobra, co my tutaj mamy? Jest opisane jako hall. Pewnie tutaj włączę coś bliżej. Ale ja bym się tutaj pokusił włączyć więcej. Chociaż dobra, spróbuję najpierw kwestię z hallem. I potrzeba neutralnego. A i tutaj jest... Ten bakielit wbija się w rękę. Dobra, jest szyna neutralna podpięta, więc robimy prąd. O. O kurna.
Nie no, zajebiście to wygląda.
Fajnie to wygląda.
Fajnie wygląda, zajebiście.
<laughs> Ale normalnie można od razu poczuć, że ten ośrodek jest tak jakby byłby czynny.
No.
<laughs> Tutaj już ktoś pomazał, to jest po prostu jakiś dramat. Wejdźmy do jakiegoś pokoju. A znowu są jakieś akty wandalizmu, minęło dosłownie 2 tygodnie z tym ośrodkiem. Ciekawe, czy da się światło włączyć tutaj. Światło nie działa, dlatego... Wiesz co?
Tylko hol chyba włączyłeś.
Tak, bo było napisane w sumie hol, ale liczyłem, że może coś jeszcze więcej jest podłączone, tak jak w sumie tam dalej działa.
No tak. No tak.
Teraz trzeba jakieś hakerskie metody i odpalić wszystko naraz. Więc jak sobie podepniemy tak, to owszem, prąd nie idzie tylko na tą część, ale przez bezpiecznik idzie też do tej środkowej części.
Mhm.
Czyli wszystko, co jest na fazie trzeciej, to się uruchomi. Na przykład, co tu mamy? Pokój. <laughs> A, fajnie. Weźmy ten sobie, przerzućmy wyżej.
16:20.
No właśnie. Więc pokoje 16 dzielone przez 20.
Będzie ciężko.
<laughs> Error.
Będzie 8 na 10.
Dobra i...
4 piąte.
No właśnie, a może będzie taki.
Pokój 4 piąte? Harry Potter?
Może będzie pomiędzy.
A to nie było przypadkiem z Harrym Potterem?
To byłoby peron 9 3/4.
Działa. Działa. Ile to jest stopni swoją drogą?
O. O.
16 stopni. <laughs>
Ale jaki ten, jaki klimacik. Kurna. <laughs> Ej, no ta łazienka, kurczę blade, jak to wygląda. Patrz, tu jest nawet taki rynsztok. To jest to, jakby masz...
Szkło z tym.
Nie, no właśnie to było lustro.
Lustro z bat sektorami. No tak, no to jest lustro.
Bad lustro?
No to było lustro.
Bad lustro.
To ja myślę, żeby udać się do tego fajnego budynku, to jak powłączaliśmy.
Bardzo dobry pomysł.
No.
Popieram.
Także robimy magiczne cięcie. No, jesteśmy <laughs> w środku. <laughs> Nie no, dobra, już pokazujemy, już włączyliśmy, ale generalnie jest taki problem, że chyba nie wszystko działa na górze. A nie, to tu też działa.
Tak, to jest całe oświetlenie. Mówiłem ci, że to jest całe oświetlenie na górze. Mój rosyjski jest słaby, ale jest.
Okej. Dobra, ale mi się wydaje, że fajniejsze byłoby oświetlenie na tym, na dole.
Tutaj coś jest. Prawda? Byłoby sympatyczniej.
Czekaj. Aha.
No bo tutaj pewnie jest żarówka rozfalowana.
Z dołu. Albo z dołu jest zasilana.
Albo znowu gdzieś.
Dobra.
Zaraz to rozkminię. Znalazłem pewien przedmiot, do którego czujesz sentyment.
Karabin? A jak gdzie jest karabin?
Nie wiem, znalazłem to tylko.
Ja pierniczę, już ktoś zepsuł. Ale zło.
Chamy i prostaki. Leśniaki ze wsi. Nie wiem, co pobierasz 70, ale na dole się nic nie świeciło.
Nie, pobierało 570.
Co?
No. Tak. Tu to. A, to testowaliśmy w takim razie. Kurna, gdzie trzeba, nie wiem, to spróbować.
A co jest obok tego? Co tam jest na dole napisane?
Nie wiem, ale to już włączyło światło tam.
Wiem, ale jeżeli ja bym szukał raczej czegoś o podobnym opisie.
No to to ma podobny opis. 461? Dosyć sporo.
Wszystko na dole.
<laughs> I w sumie tutaj. A, i to na takie dwa się świecą.
Tak, tam dwa świecą, jedno w jedną, drugie w drugą.
Ładnie.
I na dole wszystko świeci. Wszystko.
To wiesz co, to może to wyłącz teraz. I lecę na dół. <laughs> O kurna. Tutaj jest naprawdę miejscówka świetna. Ciekawe, czy to światełko też działa. A raczej nie.
Nie, to nie działa. Próbowałem.
O, tu w sumie zdjęcie ci robiłem.
No.
Twoim aparatem.
Moim aparatem.
<laughs> No. O kurna. Ale nie no, klimacik jest naprawdę taki, ach, ośrodka wypoczynkowego. A i to robi tyle. Dobra. A tutaj gdzie mamy włącznik? Tu. No. <laughs> Tak. Nie no, naprawdę.